Witamy wszystkich. Jesteśmy uczniami Zespołu Szkół Elektronicznych w Rzeszowie. Bierzemy udział w siódmej edycji ogólnopolskiego konkursu Postaw na Słońce. Składa się on z części badawczej oraz filmowej. Obie części są niezależne. Nasza szkoła bierze udział w obydwu kategoriach. Głównym celem jest upowszechnienie wiedzy na temat korzyści środowiskowych i ekonomicznych, jakie daje wykorzystywanie odnawialnych źródeł energii, a w szczególności ogniw fotowoltaicznych. W części badawczej bierze udział zespół siedmioosobowy pod nazwą Ekosłonka. Jesteśmy już po pierwszym etapie Energia Słońca, w którym zdobyliśmy obszerną wiedzę na temat energetyki, odnawialnych źródeł energii i fotowoltaiki, którą chcielibyśmy się z Wami podzielić. Co to jest OZE, wyjaśni nam Mateusz.
Odnawialne źródła energii to źródła energii, których wykorzystanie nie powoduje długotrwałego ich niedoboru, ponieważ są stosunkowo szybko odnawiane. Odnawialne źródła energii to przede wszystkim energia słoneczna. Energia pochodząca z promieniowania słonecznego, która przetwarza się na energię elektryczną przy użyciu ogniw fotowoltaicznych lub na ciepło przy użyciu kolektorów. Energia wiatru. Najlepiej rozwijające się publiczne źródło energii odnawialnej w Polsce. Energia jest z niej wytwarzana przy użyciu turbin wiatrowych występujących w elektrowniach wiatrowych, czyli tzw. wiatrakach. Energię można też pozyskiwać z ruchu wody, ciepła wytwarzanego przez reakcje zachodzące we wnętrzu Ziemi, jest to energia geotermalna, oraz z biomasy, czyli masy materii organicznej pochodzącej z roślin lub zwierząt. Źródła nieodnawialne. Najbardziej eksploatowanym źródłem energii są i były w przeszłości paliwa kopalne. Najczęściej używane paliwa kopalne to węgiel kamienny i brunatny, gaz ziemny i ropa naftowa. Wytwarzanie energii z nieodnawialnych źródeł energii, z wyjątkiem uranu, wiąże się z ich spalaniem, którego produktem ubocznym jest zanieczyszczenie atmosfery gazami i pyłami. Skutki spalania gazów kopalnych. Spalanie paliw zawsze powoduje emisję pewnej ilości zanieczyszczeń do atmosfery. Zanieczyszczenia te są w mniejszym lub większym stopniu toksyczne dla ludzi i naszego środowiska. Zanieczyszczenia powietrza wpływają bezpośrednio na układ oddechowy, wywołując takie schorzenia jak astma czy zapalenie oskrzeli. Spalanie paliw kopalnych uwalnia znaczące ilości gazów cieplarnianych, które zatrzymując ciepło pochodzące z promieni słonecznych, doprowadzają do stopniowego ocieplania klimatu. Z powodu rosnących temperatur zanieczyszczenia pierwotne przekształcają się w ozon troposferyczny, będący tzw. zanieczyszczeniem wtórnym.
Zapraszam Filipa, który przedstawi zasadę działania paneli fotowoltaicznych.
Fotowoltaika to dziedzina nauki zajmująca się przetwarzaniem światła słońca na energię elektryczną.
Instalacja fotowoltaiczna zbudowana jest z ogniw fotowoltaicznych, paneli fotowoltaicznych, licznika dwukierunkowego i falownika. W ogniwach zachodzi efekt fotowoltaiczny, dzięki któremu powstaje ekologiczna energia. Technologie fotowoltaiczne dzielimy na on-grid, off-grid oraz wyspową. W systemach on-grid energia produkowana przez panele fotowoltaiczne trafia do inwertera, którego zadaniem jest zamiana prądu stałego na zmienny. Następnie przetworzona energia wysyłana jest do sieci elektroenergetycznej, która pełni rolę magazynu energii. System off-grid nie jest połączony do sieci elektroenergetycznej. Energia z paneli fotowoltaicznych trafia do akumulatorów, dzięki temu może zostać wykorzystana w dowolnym momencie. W instalacjach wyspowych znajdują się akumulatory oraz inwerter, co pozwala na wydajne zarządzanie wykorzystaniem energii. System taki umożliwia magazynowanie energii w akumulatorach oraz sieci elektroenergetycznej. Różnice między tymi instalacjami dotyczą tylko sposobów dalszego postępowania z otrzymaną energią. Wybór systemu zależy przede wszystkim od lokalizacji instalacji. Brak albo znaczne oddalenie od istniejącej sieci energetycznej jednoznacznie wskazują na autonomiczny system fotowoltaiczny. Panele fotowoltaiczne zazwyczaj zainstalowane są na dachu lub wolnostojących konstrukcjach metalowych. Ich odpowiednie położenie względem Ziemi oraz Słońca może znacząco poprawić wydajność systemu.
Drugi etap badawczy Zarabiaj na Słońcu polegał na przedstawieniu zastosowania paneli w funkcjonowaniu domów jednorodzinnych, wielorodzinnych oraz budynku szkolnego. Proszę o krótkie przedstawienie wyników badań Aleksego i Aleksandra.
Moim zadaniem było sporządzenie kalkulacji zużycia energii w domu w małej miejscowości w powiecie bieszczadzkim. Zgromadziłem dane mojego jednorodzinnego domu, gdzie mieszkają trzy osoby. Zużycie energii miesięcznie wyniosło 746 kWh, rocznie 8951, z czego najwięcej energii zużywa kuchnia. Z moich badań wynika, że aby pokryć to zapotrzebowanie, potrzebujemy rocznie spalić 4900 kg węgla, co wyemituje 9800 kg dwutlenku węgla. Do zrekompensowania rocznej emisji dwutlenku węgla potrzebne byłoby około 184 30-letnie dęby. Aby pokryć takie zapotrzebowanie energii, moc systemu powinna wynosić 9 kW, co można osiągnąć przy 36 modułach z wydajnością 8550 kWh. Taka instalacja będzie kosztować nas 33 300 zł i produkować rocznie energię o wartości 5409 zł.
Przy rocznym zapotrzebowaniu energetycznym domu wynoszącym 6143,76 kWh, średniemu nasłonecznieniu na powierzchnię horyzontalną w Rzeszowie, które wynosi około 1140 kWh na metr kwadratowy, współczynnikowi korekcyjnemu wynoszącemu 1,11 oraz współczynnikowi wydajności wynoszącemu 92%, moc systemu fotowoltaicznego, aby pokryć zapotrzebowanie domu na energię, powinna wynosić 5 kW. Aby osiągnąć taką moc, należy stworzyć instalację fotowoltaiczną złożoną z 20 modułów fotowoltaicznych, przy założeniu, że jeden moduł ma moc 1/4 kW. Wydajność zaprojektowanego systemu fotowoltaicznego, ze względu na możliwe ustawienie południowe ogniw, pozwala na uzyskanie 4750 kW rocznie. Natomiast koszt takiego systemu fotowoltaicznego przy koszcie jednostkowym instalacji systemu około 3,7 zł na wat będzie wynosił około 18 500 zł. Rocznie wyprodukuje on energię o szacowanej wartości 3005 zł. Przy rocznym zapotrzebowaniu energetycznym domu wynoszącym 5575,32 kWh, średniemu nasłonecznieniu na powierzchnię horyzontalną w lokalizacji domu, które wynosi około 1120 kWh na metr kwadratowy, współczynnikowi korekcyjnemu wynoszącemu 93 setne oraz współczynnikowi wydajności 92%, moc systemu fotowoltaicznego, aby pokryć zapotrzebowanie domu na energię, powinna wynosić 6 kW. Aby osiągnąć taką moc, należy stworzyć instalację fotowoltaiczną złożoną z 17 modułów fotowoltaicznych, przy założeniu, że jeden moduł ma moc 1/4 kW. Wydajność takiego systemu fotowoltaicznego pozwoliłaby na uzyskanie około 4750 kWh rocznie. Natomiast koszt takiego systemu fotowoltaicznego przy koszcie jednostkowym instalacji systemu około 3,7 zł na wat będzie wynosił około 22 200 zł. Rocznie wyprodukuje on energię o szacowanej wartości 3606 zł.
A jak to wygląda w naszej szkole? Poprosimy Filipa o przedstawienie raportu.
Całkowita powierzchnia szkoły wynosi 7000 m2, rozdzielona pomiędzy piwnicę, parter, dwa piętra, halę sportową i przybudówki. Ponadto przy szkole mieszczą się niezadaszone boiska sportowe. Dach na całym budynku jest płaski, z kilkustopniowym spadkiem. Łączna liczba pomieszczeń wynosi 102, z czego 41 to sale lekcyjne. Na chwilę obecną do szkoły uczęszcza około 1000 uczniów. Czas pracy poszczególnych urządzeń został określony na podstawie planu lekcji oraz harmonogramu pracowników szkoły, sprzątania czy administracji. Na końcu obliczone dane zostały porównane z rzeczywistymi opłatami za prąd. Przeanalizowaliśmy zużycie prądu w budynku szkoły w poszczególnych pomieszczeniach, takich jak sala gimnastyczna, klasy, pokój nauczycielski, toalety, klatki schodowe i korytarze oraz dyrekcja, sekretariat, portiernia, sale komputerowe, szatnia i inne pomieszczenia gospodarcze.
Na podstawie danych zebranych przez zespół sporządzony został wykres przedstawiający podział zużycia energii elektrycznej przez szkołę z podziałem na poszczególne pomieszczenia. Niewątpliwie największe zapotrzebowanie mają sale lekcyjne, ponieważ są intensywnie użytkowane praktycznie przez cały czas pracy szkoły. Na kolejnym miejscu znajdują się pracownie komputerowe, które pomimo mniejszej eksploatacji wyposażone są w stanowiska komputerowe i urządzenia sieciowe. Zauważalne zużycie następuje również na korytarzach, których oświetlenie pochłania około 1/8 całego zapotrzebowania. Typowe trzyosobowe gospodarstwo domowe zużywa około 2800 kWh energii elektrycznej rocznie, podczas kiedy zużycie szkoły jest 50 razy większe. Dla porównania elektrownia wodna na Zalewie Solińskim produkuje rocznie około 85 GWh energii elektrycznej, co wystarczyłoby do zasilenia 590 szkół takich jak nasza lub 30 tysięcy trzyosobowych gospodarstw domowych. Za pomocą kalkulatora emisja i kompensacja CO2 oraz ekonomia rozwiązań fotowoltaicznych określiliśmy następujące parametry. Emisję CO2 powstałą rocznie w wyniku produkcji prądu dla budynku szkoły na drodze spalania paliw kopalnych. Wyniosła ona 158 ton dwutlenku węgla oddanego do atmosfery w wyniku spalenia 80 ton węgla. Kompensację CO2, czyli przybliżoną liczbę drzew zdolną pochłonąć tą ilość dwutlenku węgla rocznie, wyniosła ona około 3000. Jest to bardzo dużo, jednak jeden samochód osobowy oddający rocznie około 3 ton CO2 do atmosfery do kompensacji potrzebuje około 56 takich drzew. Moc systemu fotowoltaicznego zdolnego pokryć zapotrzebowanie szkoły na energię elektryczną, który musiałby mieć 144 kW. Liczbę modułów w systemie fotowoltaicznym przy założeniu mocy jednostkowego modułu 400 W wyniosła 360. Wydajność systemu fotowoltaicznego ze względu na możliwe ustawienie północne ogniw pozwala na uzyskanie 136 kW. Koszt systemu fotowoltaicznego, który wyniósłby około 532 tysięcy złotych. Wartość energii elektrycznej wyprodukowanej przez instalację rocznie oszacowano na 97 tysięcy złotych. Ze względu na niskie drzewa zasłaniające słońce od strony południowej przez część dnia, zdecydowaliśmy się umieścić panele fotowoltaiczne wyłącznie na powierzchni dachu. Rozłożone zostały one na strefy położone w taki sposób, aby uniknąć kolidowania z innymi elementami na dachu, np. systemem wentylacji.
W strefie A, położonej na dachu hali sportowej, przewidzieliśmy 225 paneli. W strefie B, znajdującej się na dachu części zawierającej głównie klasopracownię, zaprojektowaliśmy 100 paneli, a w strefie C, położonej na dachu części administracyjnej, przewidzieliśmy 35 paneli.
W jaki sposób oszczędzać energię w domu i w szkole? Omówi Ola i Mateusz.
Sposobami oszczędzania energii w domu są wyłączanie nieużywanych urządzeń pobierających prąd oraz wyłączanie światła, gdy nie jest nam ono potrzebne, używanie energooszczędnych urządzeń, wymienianie starych i niewydajnych urządzeń na nowe lub ich naprawianie, przy kupnie urządzeń zwracanie uwagi na to, ile pobierają energii i dostosowywanie ich do środowiska, w jakim mają się znajdować, wyłączanie urządzeń zamiast używania trybu czuwania, uwzględnianie zużycia energii na etapie planowania wyposażenia domu lub pokoju i przykładowo wybieranie dużych okien tak, aby można było w jak największym stopniu korzystać ze światła dziennego zamiast sztucznego oraz korzystanie z urządzeń takich jak pralka i zmywarka tylko gdy są wypełnione.
Sposoby oszczędzania energii w szkole. Zmniejszenie poboru mocy można zacząć od prostych czynności, takich jak wyłączenie oświetlenia klas w słoneczne dni lub załączenie jedynie koniecznych sekcji oświetlenia, np. przy tablicy. Jeśli istniałaby taka możliwość, uczniowie mogliby przebywać w salach z dostępem do światła dziennego. Jasny wystrój budynku pozwala na zmniejszenie zużycia światła bez żadnego dodatkowego wkładu, ponieważ pomieszczenia wydają się jaśniejsze. W pracowniach komputerowych zmniejszenie poboru energii może nastąpić dzięki zastosowaniu wygaszaczy ekranów komputerowych oraz ich samoczynne wyłączanie się, np. na czas przerw. Światło na korytarzu mogłoby się zapalać tylko po wykryciu ruchu. Dzięki temu nie marnowałoby się energii na oświetlanie pustych korytarzy.
Przykładowe dofinansowania na instalację fotowoltaiczną przedstawi nam Ola.
Przykładowymi sposobami finansowania instalacji fotowoltaicznych są oferty bankowe, net metering, program Czyste Powietrze, program Mój Prąd, ulga termomodernizacyjna, dofinansowanie warszawskie.
Tak jak wspominaliśmy na początku, bierzemy też udział w konkursie filmowym. Grupę Greenlight przedstawi Kuba, a grupę filmową Ekosłonka Filip.
Jak zresztą Państwo widzieliście, o panelach zatem często się mówi w takiej kwestii instalujcie, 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 ale jak to tak naprawdę wygląda? Jak to tak naprawdę działa? Cóż, dzisiaj postaramy się Wam to pokazać w tym krótkim filmiku. Zapraszam.
Wraz z XXI wiekiem przyszły do nas nowe technologie, rozwój, ale także nowe problemy. Jednym z takich problemów jest globalne ocieplenie. Właściwie towarzyszy nam ono już od dłuższego czasu, ale teraz słyszy się o nim coraz częściej, ponieważ coraz bardziej się nasila. Ma ono wiele poważnych skutków, jak na przykład to, że może doprowadzić do zatopienia Twojego domu w przyszłości.
Na szczęście można z nim walczyć. Przykładowo likwidując jego przyczyny, czyli emisję zbyt dużej ilości gazów cieplarnianych do atmosfery. A co emituje solidną część tych zanieczyszczeń? Produkcja prądu. Dlatego powinniśmy produkować energię z odnawialnych źródeł, czyli wiatru, wody, źródeł geotermalnych oraz słońca. Zapewne część osób zastanawia się, jak można samemu mieć w to wkład. I tu właśnie wchodzi fotowoltaika. To jest komórka solarna. Samotnie jest de facto bezużyteczna, ponieważ produkuje ona maksymalnie pół wolta. Złączmy więc szeregowo kilka takich komórek razem, by zwiększyć ich napięcie wyjściowe i zamknijmy je też w solidnej obudowie. Tada! Mamy panel słoneczny. Teraz weźmy kable i podłączmy nasz panel do reszty instalacji. Naszym pierwszym przystankiem będzie ładowarka do naszej baterii. Jest ona potrzebna, ponieważ, niespodzianka, słońce najmocniej świeci w dzień, więc panele produkują wtedy najwięcej prądu, który musi być magazynowany na wieczór, kiedy zużywamy go najwięcej. Następnym krokiem w drodze naszego prądu jest inwerter. Potrzebujemy go z uwagi na to, że panel słoneczny generuje prąd stały, lecz nasze domowe urządzenia chcą mieć prąd zmienny. Inwerter rozwiązuje ten problem, zamieniając prąd stały na zmienny. Gotowe. Możemy teraz podłączyć to wszystko do sieci energetycznej i pobierać prąd ze słońca. Widać więc, że nie dość, że korzystamy z czystego prądu, to jeszcze my sami możemy mieć z tego korzyści finansowe. Nie wierzycie? To posłuchajcie ludzi, którzy używają fotowoltaiki w życiu codziennym.
Główną zaletą paneli fotowoltaicznych jest to, że mamy darmowy prąd. Instalacje są bezobsługowe, praktycznie działają same. Możemy wykorzystywać wszystkie powierzchnie, które do tej pory nie były wykorzystywane, jak na przykład dach. No i należy wspomnieć o ochronie środowiska.
Jedną z najczęstszych obaw przy chęci zakładania paneli jest ich koszt.
Jeżeli chodzi o koszty, koszty nie są może niskie, chociaż to też zależy od typu instalacji, od jej wielkości, ale jeśli instalacja jest dobrze wykonana, to powinny się one zwrócić po kilku latach.
Dzięki dofinansowaniu, możliwości odliczenia VAT oraz temu, że instalacje stają się coraz bardziej powszechne i tańsze, jest to możliwe praktycznie na każdą kieszeń.
Fotowoltaika może mieć naprawdę wiele korzyści dla środowiska, ale i dla samego człowieka, biorąc pod uwagę finanse. Z bliskiej perspektywy korzyści te mogą wydawać się nieistotne, ale jak spojrzy się na nie na przestrzeni lat, to mogą być one bardzo duże.
A teraz na ten sam temat spojrzymy w innym świetle.
To jest Alek. Alek lubi robić to i to, być tu i tu, jeść to i to. Z zewnątrz Alek jest zwykłym gościem żyjącym w naszym społeczeństwie. Jedyne, co go wyróżnia, jest fakt, iż jest nieco bardziej charyzmatyczny niż inni. Ten konkretny charyzmatyczny człowiek wie, jak nasz klimat się zmienia. Wie, że na świecie jest coraz więcej intensywnych susz oraz pożarów spowodowanych przez upały. Wie, jak poziom mórz się podnosi i ile gatunków zwierząt przez to cierpi. Wie, że huragany stają się coraz silniejsze i bardziej intensywne. Wie, że gdy nic się nie zmieni na świecie, Wenecja czy Arktyka nie będą takie same jak dziś. Ten konkretny charyzmatyczny gość wie, że człowiek, jak i zwierzęta nie dostosują się do zmieniającego klimatu. Nasz Alek jest świadomy problemu, dlatego na jego domu są zamontowane panele fotowoltaiczne. Zamontowanie ich zajęło kilka dni, ale on wie, że stworzenie dobrego miksu energetycznego opierającego się na odnawialnych źródłach energii i konwencjonalnych elektrowniach popchnie nasz świat w dobrym kierunku. On wie, że koszt związany z odnawialną energią znacząco spada, co przekłada się na ich świetlaną przyszłość. On wie, że odnawialne źródła energii pomogą w walce ze zmieniającym się klimatem. On wie, że ta właśnie czysta energia zachęci ludzi do korzystania z transportu publicznego. On wie, że świat nie korzysta z odnawialnych źródeł w takim stopniu, w jakim powinniśmy. A dla niego to inwestycja. Panele zapewnią mu tani prąd oraz oszczędności na długie lata. A po kilku latach zbiera się na wymarzoną podróż w świat. A więc teraz jest twoja kolej, abyś ty również poprawił świat.
Dziękujemy za uwagę.